Witajcie, YANMAR Centrum. Testowania osprzętu i możliwości maszyn ciąg dalszy. Dzisiaj YT235 w Ropsie z glebogryzarką separacyjną z siewnikiem. Pokażemy tutaj przejścia troszkę inaczej. Pokażemy na gruncie po przejściu ładowarki, typowo tak jak macie po łyżce po rozplantowaniu i po przejściu po glebogryzarce. Najpierw jedziemy po terenie, który wcześniej był przygotowany zwykłą separacyjną bez siewnika. Czyli tak jakbyście mieli starą glebogryzarkę, bo oszczędzacie przykładowo tą porządniejszą z siewnikiem. Zrobiliście pierwsze przejście i poprawka. To jest to, co Marcin jedzie w tej chwili. Dlaczego jedziemy w ten sposób? Zwracajcie też uwagę na element, który ja nazywam wykończeniem. Przy kliencie ogrodniczym ma to jednak znaczenie. Chodzi mi o to, że glebogryzareczka z siewnikiem ma w standardzie zgarniacz i szczotkę na wałku, więc zupełnie inaczej wygląda przejście maszyny, zupełnie inaczej wygląda wyrównanie za nią. Rozchodzi to nam się też o to, żeby ziarna nie przyklejały się do wałka, żeby ich nam nie wyjmował. Marcin teraz przejdzie na twardsze podłoże, czyli takie, gdzie jeszcze wcześniej nie jechaliśmy maszyną. To jest 125, więc dla tej maszyny, dla tego ciągnika minimalna. Tutaj spokojnie 145 lub 165 z tą maszyną sobie poradzi.
125 jest raczej dla SA424. Czym pamiętajmy, że w przypadku 424, żeby z tym osprzętem pojechać, musimy mieć ładowacz i dociążenie łyżką przynajmniej, bo jednak wersja z siewnikiem troszkę waży. Ta masa jest odłożona do tyłu. Na 235 tutaj w ogóle nie widzimy obciążenia. Ten traktor hydrostatyczny, jedziemy na jedynce w tej chwili. On sobie z tą maszyną nic nie robi. Tak więc jak widzicie, tutaj wygląda to bardzo ładnie. Pamiętajcie też, że maszyny są wzięte z pudełka, czyli my nie ustawialiśmy, nie regulowaliśmy, stąd są te bruzdy, tak? Zależy nam na pokazaniu udźwigu ciągnika, uciągnięciu. Jedziemy normalną, pełną głębokością, natomiast nie zależało nam tutaj na ustawieniu równości. My nie sprzedajemy osprzętu, sprzedajemy maszyny, nośniki, sprzedajemy traktory, więc nie zwracaliśmy uwagi na ustawienia przejść, tak, zgarniaczy itp. Tak jak widzicie, ona wchodzi w materiał i tak też przygęszcza. Stąd mamy bruzdę na brzegu, która zostaje nam między przejściami. Widzicie tutaj to dosyć dokładnie, ale efekt pracy jest więcej niż zadowalający. Tak więc 235, glebogryzarka separacyjna SB125 zespolona z siewniczkiem.
I bardzo ładne wykończenie roboty. Co najważniejsze, ta maszyna nie boi się nam terenu. Zapraszamy do nas po maszyny, zapraszamy po sprzęt nowy, po części. I do zobaczenia z następnymi prezentacjami.